Jest wtorek, osiemnasty dzień listopada, to są wiadomości Nowego Dziennika. Anna Arciszewska, witam Państwa. A dzisiaj powiemy między innymi o zielonych projektach na Greenpoincie, o których mogą zdecydować mieszkańcy polskiej dzielnicy, tragicznym wypadku na stacji metra i lekkomyślnym turyście z Francji. Będzie także o polskich bajkach na Ridgewood, a na koniec relacja z dnia otwartego w Fundacji w Clark. Zapraszam. A zaczynamy od wyjątkowej uroczystości z wielką pompą oraz udziałem wielu znanych ludzi amerykańskiego showbiznesu i osób publicznych, a także weteranów wojennych odbył się uroczysty bankiet zorganizowany w związku z pięćdziesiątymi urodzinami Rity Cosby. W ceremonii nie zabrakło także polskich elementów, które podkreślały pochodzenie jubilatki. Uroczystość odbyła się w The Edison Ballroom na Times Square. Rita Cosby to bardzo popularna w środowisku amerykańskim dziennikarka radiowa i telewizyjna. Jest trzykrotną laureatką nagrody Emmy. Uroczystość urodzinowa była jednocześnie hołdem dla jej zmarłego dwa lata temu ojca, Ryszarda Kosobuckiego, powstańca warszawskiego. A szersza relacja z uroczystości w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika.
The Polish Army Special Band right now. Let's hear the Polish Army Band. Bring them up. Bring them up here. The color guard of the Polish Army. One of our staunchest allies in the entire world. Poland is our, our front line against Vladimir Putin and the imperialist Russian advance into Ukraine. Thank you.
Policjantom udało się zidentyfikować mężczyznę, który w niedzielę przed południem wepchnął wprost pod nadjeżdżające metro sześćdziesięciojednoletniego emigranta z Chin. Poszukiwany to Kevin Darden, trzydziestopięcioletni bezdomny. Jak się okazuje, wielokrotnie stawał przed sądem. Ostatni raz zaledwie tydzień temu, po tym jak przyłapano go na drobnej kradzieży. W niedzielę po tym jak na oczach przerażonych podróżnych wepchnął niewinną osobę pod metro D na Bronxie, wyszedł ze stacji, a następnie wsiadł do miejskiego autobusu. Mężczyzna wciąż jest poszukiwany. Serwis internetowy C B S Money Watch ujawnia nieuczciwe praktyki polskiej agencji marketingowej Ruby Media Corporation. Według amerykańskich dziennikarzy polska firma ukradła tożsamość znanej firmie z Nowego Jorku i posługiwała się fikcyjnymi ekspertami.
Działająca na Pomorzu firma prowadzi dwa serwisy internetowe, Compare Camp i Finances Online. Zamieszczają one recenzje i porównania produktów. Publikowane przez ekspertów tych serwisów grafiki informacyjne umieszczano na znanych amerykańskich portalach. Tymczasem C B S Money Watch informuje, że cały siedmioosobowy zespół ekspertów polskiej firmy stanowiły fikcyjne postacie stworzone z biografii rzeczywistych osób oraz przypadkowych nazwisk i zdjęć z internetu. Polacy podszyli się też pod nazwę znanej nowojorskiej firmy marketingowej Ruby Media Group. Przedstawiciele tej firmy mówią wprost, że Polacy ukradli im tożsamość. Przyjechał na cztery dni, a może okazać się, że będzie musiał zostać co najmniej rok. Mowa o dwudziestotrzyletnim francuskim turyście, który w niedzielę, ignorując zakaz, a przede wszystkim zasady bezpieczeństwa, wspiął się na most brukliński. Prokurator domaga się dla niego kary dwunastu miesięcy pozbawienia wolności. Mężczyzna wspiął się na wysokość około dwudziestu stóp wzdłuż jednej z metalowych lin podtrzymujących most. Na posterunku policji miał się tłumaczyć, że jest fotografem i nie miał nic złego na myśli. Chciał tylko zrobić ładne zdjęcia. Po raz trzeci w tym roku ktoś świadomie łamiąc prawo wspina się na most brukliński. Tym razem kara powinna być na tyle wysoka i dotkliwa, by skutecznie odstraszyć wszystkich tych, którym przyjdzie do głowy wędrówka po słupach i innych niedozwolonych częściach mostu, mówił podczas pierwszej rozprawy Francuza prokurator z Brooklynu Ken Thompson. Kolejna rozprawa zaplanowana jest na początek grudnia. Już w tym tygodniu mieszkańcy polskiej dzielnicy będą mogli zdecydować o ekologicznych projektach, które będą finansowane z pieniędzy pochodzących z odszkodowania wypłaconego przez ExxonMobil. W najbliższy czwartek oraz sobotę w Centrum Polsko-Słowiańskim oraz Polskim Domu Narodowym Warsaw odbędzie się głosowanie dotyczące zielonych projektów obejmujących duże inwestycje łączące wielorakie korzyści dla środowiska związanych z dziedzictwem naturalnym oraz mających na celu zapewnienie korzyści ekologicznych dla całego Greenpointu. A więcej na ten temat przeczytacie Państwo w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. Projekt Cała Polonia czyta dzieciom zatacza coraz szersze kręgi. Już w najbliższy czwartek jej kolejna edycja odbędzie się w Bibliotece Publicznej Queens Library na Ridgewood. Do tej pory akcje organizowane przez portal Dobra Polska Szkoła oraz Fundację Polonia for Kids odbywały się w polskich szkołach dokształcających oraz na polonijnych piknikach. Tym razem projekt ten zostanie zaprezentowany w amerykańskiej Bibliotece Publicznej na Ridgewood i ma szansę stać się cykliczną imprezą organizowaną w tym miejscu z myślą o dzieciach z polskich rodzin. Podczas najbliższej edycji bajki dla najmłodszych będą czytały Edyta Maselbas, prezes Fundacji Noble Planners, Weronika Kwiatkowska, dziennikarka Kuriera Plus oraz Małgorzata Krasoń, żona niepełnosprawnego Łukasza Krasonia, cierpiącego na dystrofię mięśni, który niedawno przyleciał do Ameryki na serię spotkań zatytułowanych Koniec narzekania, początek działania. Impreza rozpocznie się o godzinie szóstej wieczorem. Więcej informacji na stronie w w w kropka dobra polska szkoła kropka com.
A na koniec relacja z jesiennej niedzieli polonijnej, czyli dnia otwartego, który odbył się w Fundacji Kulturalnej w Clark w ubiegłą niedzielę szesnastego listopada. Podczas imprezy można było dowiedzieć się, jaka jest oferta fundacji, czyli między innymi o szkole malarstwa czy polskiej szkole dokształcającej.
It gives me great pleasure to be today a part of this long overdue ceremony wherein we honor with the first plaque a small group of American-born Polish patriots and zealots who in nineteen seventy-two formed the Polish Cultural Foundation, an organization that would propagate their love of Polish culture, traditions, and language to future generations.
Wyrosło tu wielu mistrzów świata, mistrzów Ameryki. Wiele osób, proszę Państwa, yy, pokończyło już studia. Szermierka jest na wszystkich uczelniach, najlepszych w Stanach Zjednoczonych. Pięć osób Harvard skończyło, między innymi będąc w drużynach, w teamach fencing. Szermierka, proszę Państwa, rozwija koncentrację u dzieci, uczy wygrywać, przegrywać, co bardzo przydaje się w późniejszym życiu, uczy refleksu, no i jak powiedziałem, pomaga dostać się na najlepsze uniwersytety w Stanach Zjednoczonych.
Przez otwarte okno popatrz, zobacz mijający czas. Dotknij marzeń, dotknij myśli z tamtych kolorowych lat. I choć czasem los się rzuci tchnieniem wiatru w obcy świat, przestań się tym martwić, wspomnij szkołę w Clark. Przestań się tym martwić, wspomnij szkołę w Clark.
Serdecznie zapraszamy Was wszystkich do Polskiej Fundacji Kulturalnej w Clark.
I to była ostatnia informacja. Więcej ciekawych wiadomości znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka dziennik kropka com oraz w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. Oprócz tego w gazecie w dziale Nieruchomości opisujemy modę na wieżowce, która zapanowała w New Jersey, oraz podpowiemy, za ile można wynająć mieszkanie w czterdziestosiedmiopiętrowym szklanym wieżowcu, który powstał przy moście George'a Washingtona. W dziale Prawo poruszamy temat związany z postępowaniem spadkowym, bo nawet z pozoru proste sprawy potrafią przybierać postać niezwykle skomplikowanych sporów. Na przykład co w sytuacji, gdy po latach dowiadujemy się, iż zostaliśmy pominięci w postępowaniu spadkowym. Tego dowiedzą się Państwo w jutrzejszym wydaniu gazety. A ja już się z Państwem żegnam i zapraszam na informacje z Polski przygotowane przez dziennikarzy telewizji Republika.